Hejka moi mili, z tej strony Tiger Max i witam was ponownie w serii Rambo. Dzisiaj zagramy sobie kolejną misję. Co my tym razem będziemy mieli do zrobienia? Tutaj jeszcze sprawdzimy, co to za bronie są. Nic nie będziemy zmieniać. O, Ruscy nas gonią. No, uciekaj John, uciekaj. O, proszę. Autka, jakaś wioska wietnamska. Pewnie będzie trzeba rozpieprzyć w drobny mak. O, ale ich tu jest. No to jedziemy z koksem. No już do nas strzelają. Kurna, cywile. No dajesz, dajesz, pięknie. E, to tylko amunicja. Myślałem, że tam coś wybuchnie. Dobra, oberwał. O, proszę bardzo. Nie trzeba się wychylać, przez bambusy można strzelać. Ładnie. No, tam już żołnierzyki biegną. Na moście było ich widać. Jasny gwint. O, pięknie zarobił. O, tam jeszcze jest. Tamci chyba są jakoś lepiej uzbrojeni albo opancerzeni. Się więcej punktów za nich dostaje. No, tu dwóch. Jeszcze jeden. Wychyl się. O, tak. Perfekt. Pięknie, ale mu nóż wsadził w, w szyję. Uuu. Ja. Ale fart. Schowaj się. I tam jeszcze jeden. Z granatów walą. No, do cywili nie będziemy strzelać. Tutaj Rusek dostał w czachę. Dawaj, dawaj, ta. O, granat. Ja. Ale nas sprzątnęli. Dobra, teraz się nimi zajmiemy. Myk, myk, następny.
Trzeba uważać na tego granata. Ten poszedł. Jesteś. Wychyl się, gnoju tam. O tak. Pięknie. Szkoda, że sam się nie załatwił. Cudownie. Gdzie ten gnojek jest? Jest żółtek. O, tu ruscy. Puh, pięknie beczka rozwalona. Jeszcze gdzieś był? Nie. Wow, wow, wow. Czapki nie potrzebujemy. Ajdź. Dobra. Trafiony, zatopiony. No. Piękny headshot. Zza kamienia. Następny. No, nawet nie trzeba się wychylać. No ale już tych dwóch niestety będzie trzeba się wychylić. Wow, tam jest jakiś ich przywódca. No, ajdź. Pięknie, komandor zabity. I ja. No to mam chyba pecha do tego przeładowywania podczas... Co to było? Ja, dawaj, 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 dawaj. Jasny gwint. Oberwaliśmy. Nic, gramy dalej. O, tu beczka jest. Pięknie ich sprzątnęło. No, wychyl się. Ta. Na ciebie czekałem. Teraz ty. O, tam jeszcze jest jakiś żółty kolega. Dobra. Jeden, drugi. Pięknie. Headshot. O. Uuu. Jeszcze coś tam jest? O, tam się schował. Jasny. Tak, Rambo, Rambo. Z shotguna, kurna, napieprzał. Dobra, jeszcze jeden. Ajdź! Dobra, oberwał. Teraz ten.
Jeszcze jednego tam widziałem. O, tu jeszcze był. Pięknie. A to co? O, perfekt. Udało się. Jasny gwint. O kurna. No, z maszynówki pociągnął i niestety. Dobra, to już wiemy, gdzie kto jest. Jeszcze jeden tu został. No, wychyl łepek. Nie musiał. Aj, tym razem nie było perfekt. No właśnie. To chyba najlepsze rozwiązanie z granata walnąć. Gdzieś jeszcze? Nie. Ale ich tu jest. Ja. Kurde, następny tam był. Strzelaj, strzelaj. Ta. Dobra. No kurna, trzeba przeładować. I w kolano. No proszę. Gdzie oni są? Po prawej. Przeładujemy. No kurna. Dajesz, dajesz. O, ładnie. Jeszcze coś? No tam jest. Dobra. Tamtego nie widziałem. I perfekt. Dobra, spieprzamy stąd. O, ilu ich tam jest? Dobra. No, wychyl łeb. Dobra. Jeszcze jeden. Ta. Miodzio. Ajdź! Kurna, jakiś pech. Dobra, wrózka dawaj. Tak jest. Rusek oberwał. Następny. Ajdź, schowaj się. E, nie trzeba. Daliśmy radę. No, tu ich jest. Tego dawaj, cyk. No nie tam. I ja. Dobra, oberwał. Skąd oni się biorą?
Tam po lewej było dwóch chyba. Albo jeden. Jeden, na szczęście. No dajesz. Tam jest. Kurna, mało życia zostało. Trzeba trochę uważać. Atakuje, to jest. O, perfekt, następne. Kitraj się. Ajdź. Znowu żeśmy oberwali. Perfekt. Kurna, tamtego gnoja nie zauważyłem. No i tu jeszcze Rusek jeden. Pięknie headshota zaliczyliśmy. I to z pistoletu. No kurna. Dobra. Co tutaj mamy do zrobienia? No, teraz przymierza się z łuku, będzie strzelał. O, proszę bardzo. Będziemy wysadzać w powietrze. No to chyba wszystko. No, mamy na czas jak najwięcej ich zabić. No, myk. No, jadą ciężaróweczki. I poszła. O, proszę bardzo. Już na moście załatwione. Jeszcze jakiś gazik się kurna utrzymał tam. Dajesz, dajesz, dajesz. No, nie trafiliśmy w nich. Teraz. No, dawaj. Proszę, jak trawę skosiło. Kosiarki nie potrzebujemy. A i nie zdążyłem. No, ale tutaj trzeba chatkier porozwalać. Myk, poszła. No, tam jeszcze jadą jakieś ciężaróweczki. Poszło. Kurna, dziesięć sekund.
No, nie rozwalimy całej wiochy. Siwy dym. No, niestety. Wiocha nierozwalona. O, widać. Rambo stoi na wzgórzu. Tak jest, uciekaj, uciekaj. No i na tym misja się zakończyła. Troszkę punktów zgarnęliśmy. No, jeszcze trochę. I nam skoczy levelek. sześćdziesiąt cztery procent raptem. Zabitych w ciągu minuty sześciu.
We fire so many bullets in battle, forget how important one single shot can be.
I tutaj nasz pogrzeb pokazują znowu.
Rambo found a man wilderness guide, killed the woman, gave him peace.
Przy każdej misji, kurna, z tego co widać, to najpierw pogrzeb, później gdzieś naszą misję pokazują. Tu cmentarz poległych w Wietnamie.
That one shot meant everything to him.
No i tu John Rambo pewnie, a jak, jakby inaczej. O, tu mamy tego Chinola, co naszą przyjaciółkę zabił. Z kałacha teraz pistoletu nawala do nas. A my tu mamy piękną strzałę. Fu. Pięknie prosto w nogę dostał. <laughs> I się rozpadł kolega. Żółtek. O, strzelają do nas z helikoptera. Dobra, trzeba zwiewać. No proszę, tak, co będziesz strzelał, gnoju, do nas? O, mamy ruskiego kulturystę. No, dajesz, Johnny. Połam mu ręce, wyrzuć go z tego helikoptera. No, na razie dobrze nam idzie chyba. Dobrze. Dobrze.
Teraz co? Dusi nas. Wydłub mu te oczy. No proszę bardzo, zrzuciliśmy go na dół. I teraz co, gardło podetniemy? Nie, wyskoczył kolega. O, jesteśmy teraz pilotem śmigłowca. Co tu mamy zrobić? No, następną wiochę chyba rozwalić. Pewnie ta. No, ale naparzają do nas. No, palmy pościnane. Dobra, trochę domów poniszczymy. O, tu coś większego jest. Ajajajajaj, nie chcę się rozwalić. Dobra. Ciężaróweczka, ta. No, pięćdziesiąt sekund mamy co to? Och. Jakieś statki, okręty. Pięknie. No, strzelamy w te chatki. Autko to rozwalone. O, to oni z czegoś strzelają do nas. Tu żółtki spieprzają na mostku. No, z czegoś tam naparza. Wyrzutnie rakiet jakąś mają pewnie. Kurna, znowu nie zrobimy stu procent. No, niestety nie udało się stu procent zrobić. Ale misja zakończona. Więc okej, w tym odcineczku były dwie misje. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek serii Rambo. Hejka, cześć.